To na święta jeszcze bardziej Biedronka tutaj się wysiliła, bo naprawdę w tych ostatnich dniach, zobaczcie, zwrot nad 100% na voucher, ale to już zaraz zaczynamy. Będzie tak, tanio. Słodycze, szynka czy masło. Ok, to w czwartek zwrot na voucher 100% przy zakupie innych zakupów za 49 zł. 2 kilo możecie tutaj sobie brać schabu wieprzowego. I tak, voucher, zaraz zobaczymy, do kiedy jest do wykorzystania. W sumie to nie jest napisane. A nie, od 22 do 23, czyli idziecie w czwartek, a piątek i sobotę jeszcze możecie wykorzystać. A tak, tylko w piątek voucher 100% na pomarańcze deserowe na wagę. Możecie sobie wziąć 2 kilo, też trzeba wydać 49. I tu już jest dzień po świętach, trzeba go wydać albo 23, czyli w sobotę jeszcze, albo 27 po świętach. Tutaj, jak w sobotę pójdziecie, no to tylko macie albo 27 po świętach, albo 28 na mandarynki i 1 kg w sobotę można dobrać, te 49 zł trzeba wydać. A od czwartku do soboty dycha. Teraz wszystkie promocje mówię, jak macie kartę Moja Biedronka, bo wierzę, że ludzie tutaj mają kartę Moja Biedronka, więc tak, dycha, szynka wieprzowa bez kości za kilogram. Tutaj drugi tańszy produkt 30% taniej, wszystkie jaja z chowu ściółkowego klasa A. Wszystkie twarogi, drugi tańszy produkt 50% taniej tej marki biedronkowej Delicate. I masło ekstra mleczna dolina. Jak bierzecie dwa masła, no to 2,75 wychodzi. Olej to tak jak było wcześniejsza gazetka, drugi za złotówkę wyborny. Kiełbasy też były wcześniej, teraz troszeczkę taniej, bo 60 zł za łososia, tutaj filet za kilogram. Karp po 60 zł tak samo ze skórą. Szynka świąteczna 15 zł tutaj jest za kilogram. Dobra oferta, zobaczcie, tak to wygląda. A tutaj mamy słodycze i to tak, 1 plus 1 gratis od czwartku do soboty. Promocja linii Magnetics świątecznej. Drugi tańszy produkt Merci 60%, Toffifee 70% taniej drugi produkt Raffaello czy Ferrero Rocher 50% taniej. I tak, makowiec 16 zł to już też była w poprzedniej gazetce oferta. A jeszcze ciasta, jak ktoś nie ma, to się przyjrzyjcie tutaj. Można sobie Takie coś dobrać i jedziemy dalej. MK Cafe Kawa 20 zł. Jedna, no, trzeba wziąć dwie, czyli 40 zł kilogram macie. A ozdoby świąteczne, jeśli chodzi o kwiaty, no to coś takiego. Jemioła w dobrej cenie 7 zł, jeżeli ktoś preferuje. I tutaj awokado 1 plus 1. Pomarańcze w standardzie kosztują 3 zł za kilogram. Można po 2,50 mieć pomarańcze, jeżeli bierzecie to opakowanie 2 kilogramowe. Cytryna 4 zł. I inne cytrusy tak się tutaj prezentują. Zwróćcie sobie uwagę. Mandarynki pakowane 3,50, a na wagę 4 zł. Zwróćcie tutaj uwagę. I tak. Tutaj szybko przelecimy, no bo nie ma nic szczególnego moim zdaniem. I okej. I tak, mięsa. 17 zł filet z piersi kurczaka, megapaka, 7 zł ćwiartka z kurczaka za kilogram i boczek 13. Szynka jeszcze raz 10 zł za kilogram. Kurczak z wolnego wyboru 17, a nie 19. I inne mięsa to tutaj. Zobaczcie. Chociaż te główne oferty to już przed chwilą widzieliście. A na tej stronie gęś faszerowana 25 zł za kilogram. Już z gotowców. Tak samo tutaj macie gotowe, zobaczcie. Jeżeli ktoś nie ma czasu na
Subskrybuj i poznaj inne skuteczne porady.
pieczenie.
Co sądzisz o filmiku? Proszę zostaw komentarz i łapkę w górę, jeśli się podobało.
Ok, jedziemy dalej. Ryby. Łosoś atlantycki patroszony 40 zł, a filet z łososia 60. No i jeszcze tutaj łosoś pacyficzny Pink Tusza Marinero 2,50 za 100 gram. A zmrożonych to tak to wygląda. Sushi to raczej nikt teraz na święta nie chce. No pieczywo, no to jak pieczywo. Nic tu nam nie obniżyli. I jeszcze świąteczne wypieki tak się prezentują.
Lindt. Zobaczcie, dycha za taką czekoladę. Katarzynki za dychę opakowanie pierników większych. Magnetic czekolada 2 plus 1 gratis, a wszystkie cukierki na wagę 30% taniej. Tak jak to było od poniedziałku. Czyli to jest powtórzona oferta od poniedziałku. Wszystkie orzechy tutaj Bakador 2 plus 1 gratis i wszystkie owoce suszone. Drugi tańszy produkt 50% taniej, zobaczcie. I tak, jeszcze dalej, jak ktoś potrzebuje na ciast inspiracji, ale pozwólcie, że się skupię na konkretnych promocjach, bo widzę, że tutaj jest wiele powtórzonych z poprzedniej gazetki, czyli teraz od czwartku 2 plus 1 gratis, czyli tak, ser żółty w plastrach królewski sierp 135 gram. Idziemy dalej. Szynka od szwagra Krakus 2,50 wychodzi za kilogram przy zakupie dwóch. Na tej stronie promocji tutaj nie widzę obniżek cen. O, zobaczcie. Drugi tańszy produkt Herbapol i Big Active 40% taniej. Tutaj słodycze. I tak. Zachęcam Was do jabłko Hortex 2 zł, 100% sok, jak weźmiecie z 6, albo pomarańczowy Riviva, jak bierzecie 6, to wychodzi 3 zł. Też jeszcze jest fajna oferta na Tymbark. Patrzcie. Jabłkowy, pomarańczowy wychodzi 4 zł, tylko trzeba brać taką zgrzewkę 6 opakowań. I tutaj obniżka na napoje. No to tak, Tymbark, jabłko, wiśnie i tak dalej. Przy zakupie 6 2,50, więc to jest dobre na święta. A na tej drugiej stronie to tutaj standardowo promocja na Helena, tylko nie wiem, czy to jest promocja. No jeszcze Cola Original w dobrej cenie, bo 3 zł za 1,5 litra przy zakupie 3. T0, a 4 zł z cukrem zwykłe. I tak, wszystkie farby do włosów, drugi tańszy produkt 60% taniej palet. Zobaczcie. Fa drugi żel pod prysznic, czyli podychę trzeba wziąć dwa. Żel pod prysznic dla kobiet, żel pod prysznic dla mężczyzn, czyli trzeba pamiętać, a nie, mieszaj dowolnie, więc możecie sobie jeden taki, drugi taki brać. I tutaj papier toaletowy 13 zł za 10 rolek. Jak weźmiecie 20 rolek.
No tutaj nic nas nie zaskoczy cenowo. I jeszcze zapamiętajcie sobie, że tylko w sobotę 2 plus 2 gratis wszystkie czekoladowe figurki świąteczne. Maksymalnie w sumie można brać 2 gratis. I to tyle na dzisiaj. Trzymajcie się i wesołych świąt.